Dzisiejszy spacer będzie dotyczył um, powstania w getcie białostockim.
Mam takie poczucie od wielu lat, że funkcja kultury się zmienia, że kultura ma mieć taką bardziej funkcję animacji społecznej niż edukacji kulturalnej i ważne jest to dawanie przestrzeni do działania, rozwoju, budowania relacji.
Dom Zamenhoffów z Państwa prawej strony gdzieś się tutaj znajdował.
Włączamy pamięć, audiodeskrypcja szlaku dziedzictwa żydowskiego. Jest to projekt, którego celem było przekazanie historii żydowskiej Białegostoku osobom z niepełnosprawnościami, głównie osobom niedowidzącym i niewidomym. Projekt trwał ponad pół roku, mieliśmy kilka spacerów, kilka warsztatów specjalnie dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością wzroku.
Pierwszego sierpnia getto zostaje zamknięte.
Jesteśmy tak naprawdę rok po takim dużym obchodzie rocznicowym wybuchu powstania w getcie białostockim, gdzie odbywały się dziesiątki wydarzeń, ale jeśli byśmy popatrzyli na ten kalendarz wydarzeń miejskich pod kątem dostępności, nie było takich. Postanowiłam dać szansę osobom z niepełnosprawnością wzroku przeżyć się.
Przy wlocie tej ulicy, ówczesnej Kupieckiej do Jurowieckiej, znajdował się budynek Judenratu.
To były spacery takie kameralne, tylko dla tej grupy osób niedowidzącej i niewidomej.
Nakaz utworzenia Rady Starszej.
Trochę się różniły, było tam więcej muzyki, zatrzymywaliśmy się dłużej przy obiektach, omawialiśmy, jak te obiekty wyglądają, czyli to była taka audiodeskrypcja na żywo.
Zymsy kordonowe.
Tak, żeby uczestnicy i uczestniczki czuli się bardzo komfortowo i jak najwięcej, żeby mogli z tego dla siebie wynieść.
Bo to nie chodzi o to, żeby tylko przełożyć obraz na słowo, ale sprawdzić, co udało Wam się dla osoby niewidomej wyczarować tym słowem w głowie.
Mieliśmy szereg warsztatów dla naszych wolontariuszy po to, aby w przyszłości mogli nam pomagać w tworzeniu wydarzeń dostępnych dla wszystkich.
Wymyślić sobie tonację.
I w ramach tych warsztatów mieliśmy między innymi warsztaty z audiodeskrypcji, które przeprowadziła Barbara Szymańska.
dwanaście płomiennie żółtych słoneczników. Wybucha. Czym jest słowo wybucha? Jest ekspresją.
Białystok jest tym miejscem, gdzie rozpoczęła się przygoda z audiodeskrypcją, a Basia była pierwszą osobą, która tą audiodeskrypcję zaczęła tworzyć i upowszechniać.
I teraz ręką możemy znaleźć siedzisko.
Plakat jest jakby sztuką eliminacji.
Mieliśmy też takie warsztaty, które mówiły o tym, jak tworzyć plakaty dla wszystkich.
Dlatego musi być czytelny z dużej odległości.
Warsztaty te poprowadziła Karolina Zielazek-Szeska.
W tym kwiatku jednocześnie udało nam się domknąć taką symbolikę związaną z Żydami.
Karolina Zielazek-Szeska jest jednocześnie autorką naszego symbolu pamięci o białostockich Żydach Niezapominajki, która jest takim graficznym motywem przewodnim w całym projekcie.
I gdzieś umieścić ten symbol, o którym my chcemy nie zapomnieć.
Niezapominajka to, to sama w sobie, tak, to jest symbol pamięci, ale też symbol dbałości o relacje. Kiedy mówimy o białostockiej pamięci, o społeczności żydowskiej, jest to pamięć, nad którą my ciągle jeszcze pracujemy. I tak jak się pielęgnuje rośliny, tak tę pamięć trzeba pielęgnować.
Jeszcze tego nie robiłam nigdy w życiu.
Łódeczką do dołu. Do dołu, do dołu, do dołu.
No, paluszek w rynienkę, no tak, no.
Mocniej, mocniej, mocniej.
Do każdego spaceru były przemyślane warsztaty, które prowadziła Beata Sienkiewicz-Górska, tyflopedagożka, tak aby osoby z niepełnosprawnością wzroku mogły w nich uczestniczyć.
Kształt macewy. Proszę palcem wyczuć.
Co bardzo się podobało, bo wiadomo, że takie warsztaty dają też szansę do budowania relacji między uczestnikami, więc przyjemny to był dla nas czas.
Rączką przyciskamy. Mamy.
Prawdopodobnie.
A jak nieprawdopodobnie? Proszę bardzo.
O.
Już daję podkład, jaki kolor pani chce.
No, nawet widzę. <laughs> Nawet widzę.
Ważne jest dla mnie, aby wszyscy, którzy działają przy projekcie, mieli szansę spotkać się tak bardziej zupełnie na luzie, bez konkretnego zadania, ale po prostu pobyć z sobą na takie zakończenie tej naszej pracy. Na ten moment przy tym projekcie stworzyliśmy cztery szlaki. Mam takie poczucie od wielu lat, że jest to ważne i dla pracowników galerii, i dla wolontariuszy, żeby ludzie, którzy tworzą kulturę, mieli świadomość, że kultura ma być dla wszystkich.
Galeria Sleńdzińskich w Białymstoku została wyróżniona odznaką Przyjaciel Niewidomych.
Bardzo jest nam miło.
Dziękuję bardzo.
Myśląc o wystawie, myśląc o spacerze, myśląc o warsztacie, nie myślimy o tym, co nam się podoba i co my lubimy, tylko kto jest naszym odbiorcą, co zrobić, żeby tych odbiorców było jak najwięcej i żeby każdy mógł się rozwijać.